O kurde, co to jest?
Boże. Właśnie. <laughs> Coś to się stało.
W co tu mam strzelać?
No, na początku pewnie było wyjaśnienie, a teraz to jesteśmy już w trakcie. Nie wiem.
Tu są zieloni. To Gwiazdę Śmierci mamy rozwalić, ale czekaj. What the fuck? Aha, tu są zaznaczone, dobra. X-Wingi mamy rozwalić.
Ja nie wiem, co się dzieje.
X-Wingi trzeba rozwalić, one są zaznaczone.
Okej.
Jest tu jakieś przyspieszenie? Jest przyspieszenie. Na shifcie.
A dobra, tu.
O kurde, rozwaliłem się.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Rozwaliłeś się? Jezu, ja próbuję.
Tak, tak. Tak bardzo chciałem tego X-Winga rozwalić, że...
<laughs>
A co tu się stało?
O.
Aha, teraz dopiero to wydarzenie się zaczyna chyba.
A bo to fabuła cała.
Jo, psi ryj. Co ja gram w Fortnite'a?
<laughs>
Udająca pilotów myśliwców tutaj. Ma plan zinfiltrować Gwiazdę Śmierci. O, ciekawe. Ostateczny atak może się rozpocząć tylko jeśli uda im się wyłączyć główne systemy obrony stacji bojowej.
Mhm.
Ale misja nie będzie prosta. Dobra, zobaczymy.
Boże, żeby mnie nie wywaliło.
A!
Ja się modlić będę, żeby mnie nie wywaliło.
A! Może.
No, bo to się dzieje dla wszystkich jednocześnie.
Kurde. No ja domyślam się teraz.
Wiesz, jak mnie wywali, to już...
Ciekawe. Bo w środku chyba będzie walka normalna, nie?
O! Moja postać! O kurde. A mogłam screena zrobić, fajnie wyglądało. No, chyba.
O, jakieś bronie zbagowały się. Faktycznie tak będzie chwilowo.
No ja mam nowego skinka w ogóle.
Dawajcie broń jakąś. Aha, a, załóż mundur.
Ej, my chyba gdzie indziej wylądowaliśmy. Nie jesteśmy...
Dobra.
Aha.
Lol?
Załóż kajdanki! Tu jest.
No widzę, ale co tu trzeba najpierw zrobić?
<laughs>
Aha, albo jesteś więźniem, albo tym.
To ja chcę być więźniem, ja kajdanki założyłam. <laughs> A gdzie ty jesteś? Nie, ja chciałam, żebyś ty mnie prowadził.
No.
Ja powinnam być w kajdankach, ty powinieneś być żołnierzem.
Lol. Ej, tu jest jakiś typ. A, wybrało losowo.
No. Ja jestem taka czarno-żółta, ja mam nowego skinka.
Mam tu jakiegoś typa. No ja tu mam jakąś typiarę w różowych tych ubrankach.
No. Kurde, to nie fair. Chciałam z tobą być. Dobra, i co mam teraz zrobić?
O, typ potrafi.
Ja mam
Ej, typ ogarnia. Ty nie biega. Idzie po prostu, ja za nim idę. <laughs> Ale jaja.
A, bo my mamy wejść tylko do środka tam, tak? Mamy wejść, dobra.
Tak, tak, tak. No udajemy po prostu, że ja więźnia prowadzę, nie?
Dobra, dobra. O, obok mnie też typ zaczął iść, no idziemy, ale fajnie.
Lol.
Ale stresującą fuchę sobie wybrałam. <laughs>
Stresująco jesteś więźniem. No to ja tu udaję przecież.
No.
Przecież ja tu udaję, że jestem po drugiej stronie.
Jasno-niebieskie światło. Zniszczcie je i możemy działać.
O, już się skończyło, teraz zasuwamy po prostu do przodu.
Niby tak.
A, mamy to rozwalić, dobra, dobra.
A, dobra. A czemu biegnę? <laughs> Ja się zgubiłam, moja ekipa chyba nie ogarnia.
Jak twoja ekipa? Przecież w dwójkę jesteście.
Dobra, dobra. Jest okej. Nic, panikuję po prostu.
O, dobra, hełm mi się zgubił. Co teraz?
No, to trzeba rozwalić.
A, ej! Ja widzę innych tutaj. Lol. Są inne typy.
A, bo są różne te.
No, no, no.
Ja jestem taka czarno-żółta i mam fioletowego kija.
Bierze udział w akcji.
<laughs> Nie wiem, czy mnie widzisz.
A, tutaj nie można biegać. Lol, lol. Trzeba iść po prostu w tych miejscach, gdzie są inni ci żołnierze imperialni. Lol, ale jaja.
Albo co, bo inaczej cię biją, czy co?
Nie, nie można w ogóle. Jest zablokowane. Trzeba iść po prostu.
A, bo ja myślałam, że pod przyciskiem to jest.
O, tu są teraz... O, teraz są tutaj wszyscy.
Bo ja mam pod przyciskiem chodzenie. Okej, okej.
Nie wiem jak wy, ale ja zdejmuję ten hełm. Wygląda na to, że wszyscy cali.
Oho.
Miło widzieć znajome twarze.
Powinno być tu bezpiecznie.
O wow, to cała kampania tu jest zrobiona.
O.
Na sam koniec.
Uuu, a ryba. Stoję pod rybą jakąś.
O, broń, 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 broń.
Dobrze was widzieć, Jones.
Dawaj broń.
Was też dobrze widzieć.
<laughs>
No cóż, wygląda na to, że ograbiali wyspę.
Aha, tutaj gadają ze sobą.
Czy to szczelina na wynos?
Ach, klasyk. Nie były testowane w kosmosie, więc... Nie. Potrząsaj.
Nic mu nie będzie.
I ty na górze jesteś.
Tak. A, bo
Ruchy.
Ja cię widzę.
ja cię chyba widzę.
No.
Ty tam skaczesz jak szalona?
Tak.
Mamy tu broń! Pamiętajcie, by uzupełnić zapasy.
Dobra, ja idę po broń.
I wszyscy się w żołnierzy poprzebierali.
A, teraz można walczyć.
Tylko... Aha, tylko jedną można brać.
Teraz pewnie z imperialnymi będziemy walczyć.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty na górze jesteś cały czas?
Tak, tak, tak. Co wy tutaj piszecie? Psiry i Duński to się swoim BMW przewraca, widząc co ogrywasz? No, by nie wpadł do jakiegoś rowu, bo to różnie bywa z kierowcami BMW. Siema CEO, psiry, nie znęcaj się nad innymi, psiry i ty go lepiej namów na powrót do BDO, bo ja nie mam takich fajnych cysków jak twoje, by wrócił. <laughs> LOL! Czemu ja bym miał wrócić do BDO? Już BDO to już dno jest. Turbolasery.
Ale fajne.
No nie spodziewałem się, że to będzie kampania.
Ułatwić naszym statkom robotę.
Hmm. Ja też nie, zazwyczaj te eventy Fortnite'owe to trwają tam parę minut, ale na normalnej mapie.
No właśnie. No i tego ja się spodziewałem, nie? A tu jest kurde cała kampania. Fajnie, fajnie. Dobra, jesteśmy w jakichś silosach.
Okej, zdejmijmy przebrania. Jones, musicie namierzyć główny panel sterujący.
Przyjąłem. Otwieranie paneli ochronnych za 3, 2.
No co, bijesz naszego? <laughs>
Nie, bije tu kontroler.
I tu się kończy tajna część naszej
A
O, jakie ubranie, kurde, nocne jakieś.
misji.
Kamuflaż. O, co tu się...
ładne, nie? Nowy skinek.
Patrz, tu lata typo! <laughs>
Jak tylko się otworzą, uderzę.
Z całych sił!
Halo!
Tak? Co tu się dzieje, ty?
Jaja co robią, ty. Nie strzelaj w okno, bo jeszcze polecimy w kosmos i co będzie? No a to musimy rozwalić.
No, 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 te generatory jakby?
Tak. Który jeszcze tu żyje? Psiryj, co ty gadasz? BDO przeżywa drugą młodość? Kiedy? Lol? O, nie można strzelać. Co tu się dzieje? O, X-Wingi.
No, no.
Jej!
Wydaje mi się, że czysto.
Mamy przewagę powietrzną.
<laughs>
Nie musisz sprawdzać moich papierów.
Fuck yeah.
Warto było spróbować.
Co się stało? Ej, zdradził ktoś.
Zabili naszego.
Zdradził ktoś.
No.
Wiejemy! Teraz!
Aha, dobra, zanim.
O lol. Imperiali! Zabić ich!
Nie.
Panel kontrolny.
Nie mogę strzelać.
Intruza? Gdzie wy widzicie intruza? O.
No nas! <laughs> Coś mi się wydaje, że to chodzi o nas.
Kurde. Zarobista kampania.
Ruchy!
Jesteśmy za wami.
No.
Ja nie wiem, którzy to są źli. O, tu jest.
O kurde, ile ludzi. No właśnie, <laughs> ja też.
Ci bez hełmów.
Ja właśnie się zorientowałam przed chwilą.
<laughs>
Gdzie mostek? Wszystko zablokowane.
Zrób zwarcie!
Zrobić zwarcie? Jak się leci?
Nie we mnie! Ja chcę żyć!
Ruchy!
Dobra, na dole jeszcze cwaniaczki. Kurde, ale ta broń ma odrzut.
Chodź, chodź, bo tam się zawala.
Szybko, do statków!
Tędy! Ruchy!
No akurat tej broni nie lubię, sobie ją wybrali. <laughs>
<laughs>
O matko.
No.
Ej, nasi też mają hełmy.
No właśnie, zauważyłem.
A to chyba skin po prostu.
Jakby rebelianci mieli taką siłę, to by wygrali od razu, nie?
Ej, tu normalnie paść można. Kurde, myślałam, że...
Tak?
Tak, uważaj, normalnie nie.
O kurde!
Normalnie umrzeć możesz, uważaj. Typa trzeba podnieść, o kurde, o kurde. O nie. Umarłam.
O nie, ktoś spadł. A co się ze mną stało? Ej, ja się zablokowałem. O, o, o.
Dobra.
O, jest.
Ocucił mnie ktoś.
A, dobra, przeniosło mnie z powrotem.
Nadziejo, gdzie jesteś?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Nadziejo!
Wszyscy są...
No ja jestem przy NPC-ku.
Nie martw! Ratuj się!
A.
O, jesteś.
Nadziejo!
Czemu ty nie masz kamuflaża?
Nadziejo!
No bo ja wybrałam nie bycie żołnierzem, tylko tym, kajdanki wybrałam.
A, więźniem.
Tak.
Okej.
Czy wszyscy są cali?
Lol.
Musimy się stąd jakoś wydostać.
A wszyscy inni żołnierzami chcieli być.
No właśnie. Ty bez kitu, tylko ja jestem tutaj, ale ma. Masakra. Ale ja jestem Star Warsowo ubrana, więc jest git. Ja jestem po prostu agentką sił specjalnych i nie potrzebuję takiej zbroi.
Kiedy będzie... No właśnie. Zaraz będą Jedi.
Proszę, drzwi otwierają się same. To trochę niepokojące.
Czerwony kolor nie bardzo fajnie.
<laughs> O, by chcieli tam skoczyć.
Dobra. Tak, tak, wszyscy tam próbują skakiwać.
O, będziemy latać?
Że co? Chrono Odyssey to jest BDO Killer na 2 tygodnie? No przekonamy się 20. O! Palpatine.
Nie podoba mi się to.
O!
To, co tu się wydarzyło, działo się wyłącznie zgodnie z moim planem.
O!
Ojej. I co teraz? O nie. Zasraniec jest.
Twoja nędzna śmierć zamknie ostatni rozdział w historii całej tej rebelii.
Fajna weź.
<laughs> Jak macha tym mieczykiem.
Wszyscy jak go nawalają.
Lol. Nieśmiertelny. O!
O!
Nie!
O, zabrał bronię!
Oddawaj broń!
Twe umiejętności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
O nie. Co się dzieje?
O, lipa.
O, o. O kurde. O kurde, rzuca.
Teraz trzeba uciekać po prostu, tak?
Bo tak, o, ała, o, ile ludzi poginęło, what the fuck.
O matko, a ty żyjesz? Ej!
Ja żyję, no jeszcze żyję. O, podniósł mnie. O nie!
O!
O nie, dusi mnie!
The fuck? Ej, ja żyję.
O nie, dusi mnie! O, żyje jeszcze, what the fuck.
Ja też!
A teraz pozwolę ci odczuć
Jezu, ale patrz, ile zniknęło.
Ale zaraz nas pali błyskawicami, o nie.
całą pełnię mocy ciemnej strony.
Teraz umrę. O, leżę.
O.
Nie wiem, co teraz.
Się...
<laughs>
Nie!
Mam was!
I ten typ jeden stał jeszcze.
Jones, trzymaj się!
A nie, bo to NPC chyba.
O, faktycznie. O, co tu się stało? A, o.
To NPC jest znowu.
Aha, przeniosło nas. O, wracamy.
No, o matko, no normalnie.
Skąd wiedziałaś, że to zadziała?
No.
Nie wiedziałam!
Naprawdę dobra robota.
Co? Jak to chcą zrobić? Uuu.
Mm. Ale fajne.
O nie, o, a to Gwiazda Śmierci teraz chce rozwali świat. I co się stanie? O, wybuchło.
Uuu.
<laughs> Udało nam się.
Dobra robota, drużyno.
<laughs> Udało nam się.
<laughs>
O, lol. Ale wymyślili, no nie powiem. Dobre to.
Teraz wylądujemy i bijemy się między sobą.
To
<laughs>
Jeszcze nie koniec.
niedobrze.
O, o. O, o nie. A nie, to uratowało. Dobra, dobra, dobra. To taki ten. Poduszkę taką powietrzną zrobiło.
Aha.
I?
A, ja wiem, o co chodzi. <laughs> Opa.
Ach, Superman! Ach, dobra. Pokazują ten przyszły sezon.
Tak, bo ten.
Wkrótce będzie super.
<laughs> Jutro, jutro sezon superbohaterów.